Czy wiedziałeś, że sposób, w jaki oddajesz mocz, może mieć bezpośredni wpływ na zdrowie twojej prostaty? Brzmi banalnie, prawda? W końcu to czynność, którą wykonujemy codziennie, często automatycznie, bez większego zastanowienia. A jednak coraz więcej urologów ostrzega. Zły nawyk podczas oddawania moczu może prowadzić do przewlekłych stanów zapalnych, a nawet trwałego uszkodzenia prostaty. Witamy na kanale Zdrowie i Życie, miejscu, gdzie mówimy prosto, jasno i bez tabu o tym, co naprawdę wpływa na twoje ciało i samopoczucie. Dziś porozmawiamy o temacie, o którym większość mężczyzn nie mówi, choć dotyczy każdego z nas po czterdziestce. Zrozumiesz, dlaczego sposób, w jaki korzystasz z toalety, może decydować o twoim komforcie, płodności i zdrowiu prostaty. Jeśli masz częste parcie na pęcherz, bóle w dolnej części brzucha lub czujesz, że nie opróżniasz pęcherza do końca, ten odcinek jest dla ciebie. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj kanał Zdrowie i Życie i napisz w komentarzu, czy ten temat również Cię dotyczy. Dzięki temu będziemy mogli tworzyć więcej treści, które realnie pomogą Ci dbać o zdrowie. Większość mężczyzn nie zastanawia się nad tym, jak oddaje mocz. Robimy to automatycznie, jakby był to gest zapisany w naszej biologii. Stojąc w pośpiechu, często z myślami gdzie indziej. Ale ciało nie jest maszyną, którą można ignorować. Z wiekiem, szczególnie po czterdziestce, każdy drobny nawyk, który kiedyś wydawał się bez znaczenia, zaczyna mieć swoje konsekwencje. Jednym z takich nawyków jest właśnie sposób oddawania moczu. Wbrew temu, co wielu mężczyzn uważa za normalne, pozycja stojąca nie zawsze sprzyja zdrowiu prostaty. Wręcz przeciwnie. W pewnych sytuacjach może stać się cichym wrogiem tego niezwykle ważnego gruczołu, który odpowiada za płodność, funkcje seksualne i komfort codziennego życia. Aby to zrozumieć, trzeba przyjrzeć się bliżej anatomii męskiego ciała. Prostata znajduje się bezpośrednio pod pęcherzem, a przez jej środek przebiega cewka moczowa, ten sam kanał, przez który oddajemy mocz. Gdy prostata jest zdrowa, przepływ uryny jest swobodny, a opróżnianie pęcherza odbywa się bez wysiłku. Jednak z wiekiem, u większości mężczyzn, gruczoł ten zaczyna się powiększać. Jest to proces fizjologiczny, naturalny, związany ze zmianami hormonalnymi. Problem w tym, że nawet niewielkie powiększenie może uciskać cewkę moczową i utrudniać przepływ moczu. W takiej sytuacji sposób, w jaki oddajesz mocz, nabiera ogromnego znaczenia. Kiedy stoisz, mięśnie dna miednicy i brzucha są lekko napięte. Nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale ciało w pozycji pionowej utrzymuje pewne napięcie, by zachować równowagę. To napięcie nie pozwala pęcherzowi całkowicie się rozluźnić, co oznacza, że jego opróżnienie nie jest pełne. W pęcherzu pozostają resztki moczu. Czasem kilka mililitrów, czasem kilkadziesiąt. Z biegiem czasu te resztki mogą stać się siedliskiem bakterii, które wywołują infekcje dróg moczowych. Ale to nie wszystko.
Ciągłe niepełne opróżnianie pęcherza oznacza, że prostata i mięśnie dna miednicy muszą pracować ciężej, by utrzymać równowagę ciśnień. W efekcie dochodzi do przewlekłego mikronapięcia, które pogarsza krążenie w tym obszarze i zwiększa ryzyko stanu zapalnego. W pozycji siedzącej dzieje się coś zupełnie odwrotnego. Kiedy mężczyzna siada na toalecie, ciało w naturalny sposób przechodzi w stan rozluźnienia. Mięśnie dna miednicy, które otaczają prostatę, przestają być napięte, co pozwala na pełniejsze opróżnienie pęcherza. Strumień moczu staje się mocniejszy i bardziej stabilny, a uczucie ulgi pełniejsze. W wielu krajach skandynawskich czy azjatyckich lekarze już od dawna rekomendują mężczyznom, zwłaszcza po pięćdziesiątce, aby oddawali mocz na siedząco. Nie ma to nic wspólnego z niemęskością, a jedynie z fizjologią. To prosty, codzienny gest, który może mieć ogromne znaczenie dla zdrowia prostaty i pęcherza. Wielu mężczyzn przyznaje, że z wiekiem zauważają u siebie coraz częstsze problemy z oddawaniem moczu. Uczucie parcia, słaby strumień, konieczność wstawania w nocy. Zazwyczaj zwalają winę na starość, stres albo nadmiar płynów. Tymczasem te objawy to często pierwsze sygnały, że prostata jest przeciążona. Kiedy gruczoł ten nie ma odpowiedniego krążenia i jest stale narażony na ciśnienie z pęcherza, zaczyna się powiększać i twardnieć. Niektóre komórki reagują na to stanem zapalnym, który może utrzymywać się miesiącami, a nawet latami. W takim środowisku bakterie mają idealne warunki do namnażania, a układ odpornościowy nie jest w stanie w pełni ich zwalczyć. To błędne koło, które zaczyna się od czegoś tak prostego, jak codzienny nawyk oddawania moczu. Nie chodzi oczywiście o to, że każdy mężczyzna, który sika na stojąco, automatycznie uszkadza prostatę. Problem pojawia się, gdy łączy się to z innymi czynnikami: brakiem ruchu, nadwagą, siedzącym trybem życia, odwodnieniem i stresem. Wszystko to wpływa na napięcie mięśni dna miednicy i krążenie w okolicach narządów miednicy mniejszej. Gdy ciało jest przeciążone, a mięśnie stale napięte, prostata nie ma szans się regenerować. Oddawanie moczu na siedząco w takiej sytuacji działa jak mini-terapia. Daje tym mięśniom chwilę pełnego rozluźnienia, a krwi szansę na lepsze dotlenienie tkanek. Z perspektywy medycyny urologicznej ważny jest jeszcze jeden aspekt. Pozycja ciała wpływa na ciśnienie wewnątrz pęcherza. W pozycji stojącej pęcherz musi pracować przeciwko sile grawitacji, a jego dno jest bardziej obciążone. W pozycji siedzącej, zwłaszcza przy lekkim pochyleniu do przodu, to ciśnienie rozkłada się bardziej równomiernie, co ułatwia całkowite opróżnienie. Niektóre badania obserwacyjne pokazują, że u mężczyzn z łagodnym przerostem prostaty pozycja siedząca poprawia przepływ moczu nawet o dwadzieścia pięć do trzydziestu procent. To znaczy, że strumień staje się silniejszy, a czas oddawania moczu krótszy, co w praktyce oznacza mniejsze ryzyko zastojów i stanów zapalnych. Nie można też zapominać o aspekcie higienicznym i psychicznym. W pozycji siedzącej mężczyzna ma więcej kontroli nad całym procesem. Nie musi się spieszyć, nie napina ciała, nie ma ryzyka rozpryskiwania się moczu, które zwiększa ryzyko kontaktu z bakteriami.
To moment, w którym ciało może odpocząć, a umysł się uspokoić. Z pozoru błaha czynność, ale właśnie takie momenty codziennej świadomości i troski o siebie odróżniają styl życia, który prowadzi do chorób, od stylu, który sprzyja zdrowiu. Dlatego jeśli masz powyżej czterdziestu lat, coraz częściej czujesz dyskomfort przy oddawaniu moczu lub po prostu chcesz zadbać o swoje zdrowie, spróbuj przez tydzień oddawać mocz na siedząco. Obserwuj swoje ciało. Zauważysz, że uczucie ulgi będzie większe, a nocne parcia mogą się zmniejszyć. To prosty krok, który nic nie kosztuje, a może zapobiec wielu poważnym problemom w przyszłości. Bo prawda jest taka, że prostata nie daje o sobie znać głośno. Wysyła subtelne sygnały, których większość mężczyzn ignoruje. A potem jest już za późno. Troska o prostatę zaczyna się od świadomości, że codzienne gesty mają znaczenie. Sposób, w jaki oddajesz mocz, to tylko jeden z nich, ale może być początkiem większej zmiany. Zmiany w kierunku lepszego samopoczucia, większego komfortu i zdrowia, które pozwala cieszyć się życiem bez bólu i ograniczeń. Większość mężczyzn uważa, że problemy z prostatą to naturalna część starzenia się, że po pięćdziesiątce tak po prostu jest. Pęcherz staje się bardziej wrażliwy, strumień słabszy, a nocne wizyty w toalecie to coś, z czym trzeba się pogodzić. Ale to nieprawda. Starzenie się organizmu jest procesem biologicznym, owszem, ale to, jak starzeją się nasze narządy, zależy w ogromnym stopniu od stylu życia. Prostata nie psuje się nagle. Ona reaguje na stres, dietę, sposób oddawania moczu, brak ruchu i nieświadome nawyki, które powtarzamy przez lata. Ten rozdział jest o nich, o tych drobnych błędach, które z pozoru nic nie znaczą, a w rzeczywistości pogarszają stan prostaty dzień po dniu. Zacznijmy od najczęstszego błędu – wstrzymywanie moczu. Wielu mężczyzn, zwłaszcza w pracy lub podczas podróży, ignoruje pierwsze sygnały pęcherza. Myślą, wytrzymam jeszcze chwilę. Ale każda taka chwila to stres dla całego układu moczowego. Pęcherz rozciąga się nadmiernie, a ciśnienie wewnątrz niego wzrasta, co powoduje dodatkowy nacisk na prostatę. Jeśli to powtarza się codziennie, dochodzi do mikrourazów tkanek, pogorszenia krążenia i zaburzenia równowagi hormonalnej w obrębie miednicy. Efekt? Z czasem prostata zaczyna się powiększać i reagować bólem, stanem zapalnym lub nadwrażliwością. Drugim czynnikiem jest brak ruchu. Nowoczesny styl życia przyzwyczaił nas do siedzenia w pracy, w samochodzie, przed telewizorem. Kiedy siedzisz przez wiele godzin, mięśnie dna miednicy pozostają stale napięte, a krążenie w rejonie prostaty ulega spowolnieniu. W tej sytuacji komórki nie dostają wystarczającej ilości tlenu i składników odżywczych. W dodatku rośnie temperatura w okolicach krocza, co sprzyja stanom zapalnym i zaburzeniom hormonalnym. Dlatego urologowie często mówią, że najlepszym przyjacielem prostaty jest ruch. Spacer, pływanie, joga czy ćwiczenia rozciągające.
Nawet dwadzieścia minut codziennej aktywności może poprawić ukrwienie prostaty i zmniejszyć ryzyko przerostu. Kolejnym ważnym czynnikiem jest dieta. To, co jemy, ma bezpośredni wpływ na poziom hormonów, krążenie i stan zapalny w organizmie. Produkty przetworzone, tłuste mięsa, smażone potrawy i alkohol to codzienni wrogowie prostaty. Powodują zwiększenie poziomu estrogenów, czyli żeńskich hormonów, które naturalnie występują również u mężczyzn, ale w nadmiarze zaburzają równowagę hormonalną i pobudzają komórki prostaty do nadmiernego wzrostu. Do tego dochodzi niedobór cynku, który jest kluczowym minerałem dla zdrowia prostaty. Znajduje się między innymi w pestkach dyni, orzechach i owocach morza. Brak cynku sprawia, że gruczoł staje się bardziej podatny na infekcje i stany zapalne. Niemniej istotna jest dehydratacja, czyli po prostu picie zbyt małej ilości wody. Wielu mężczyzn unika picia w obawie przed częstym oddawaniem moczu. To błąd. Gdy pijemy mało, mocz staje się gęstszy i bardziej skoncentrowany, co podrażnia błonę śluzową pęcherza i prostaty. Bakterie mają wtedy idealne warunki do namnażania się. W efekcie może dojść do infekcji, które z czasem przeradzają się w przewlekły stan zapalny. Paradoksalnie więc, im mniej pijesz, tym częściej będziesz musiał chodzić do toalety. Ale nie dlatego, że masz problem z pęcherzem, tylko dlatego, że twój układ moczowy jest odwodniony i podrażniony. Nie można pominąć jeszcze jednego aspektu, o którym rzadko się mówi – stresu. Prostata jest bardzo wrażliwa na napięcia nerwowe. Układ nerwowy, który kontroluje pracę pęcherza, jelit i narządów płciowych, jest bezpośrednio połączony z ośrodkami odpowiedzialnymi za emocje. Długotrwały stres powoduje wzrost poziomu kortyzolu, który zaburza krążenie i powoduje skurcze mięśni w obrębie miednicy. To sprawia, że prostata jest niedotleniona i bardziej podatna na ból. Nieprzypadkowo wielu mężczyzn zmagających się z przewlekłym zapaleniem prostaty opisuje też objawy lękowe, napięcie psychiczne i trudności z relaksem. To błędne koło, które można przerwać dopiero wtedy, gdy nauczymy się słuchać swojego ciała i redukować stres. Teraz warto poruszyć kilka mitów, które wciąż są bardzo popularne. Pierwszy z nich: problemy z prostatą biorą się z nadmiernej aktywności seksualnej. To nieprawda. Regularne życie seksualne wręcz wspiera zdrowie prostaty, ponieważ umożliwia jej naturalne opróżnianie się z płynu sterczowego, który może zalegać i powodować stany zapalne. Brak aktywności prowadzi do stagnacji i pogorszenia krążenia w tym obszarze. Drugi mit to przekonanie, że prostata choruje tylko u starszych mężczyzn. W rzeczywistości coraz więcej urologów zauważa objawy przerostu lub zapalenia prostaty już u mężczyzn po trzydziestce. Stres, siedzący tryb życia, niezdrowa dieta i brak snu przyspieszają procesy, które kiedyś pojawiały się dopiero po pięćdziesiątce. Trzeci mit, który warto obalić, brzmi: jeśli nie czuję bólu, to wszystko jest w porządku. Prostata to gruczoł, który choruje w ciszy. Przez długi czas może być powiększona lub podrażniona, nie dając żadnych objawów.
Dopiero gdy ucisk na cewkę moczową jest znaczący, pojawiają się problemy z oddawaniem moczu, ból w kroczu czy uczucie ciężkości. Dlatego tak ważne są profilaktyczne badania. Proste badanie krwi, P S A i U S G przezodbytnicze mogą wykryć zmiany na bardzo wczesnym etapie, gdy można je jeszcze całkowicie odwrócić. Kolejnym niebezpiecznym nawykiem jest spożywanie alkoholu i kofeiny w nadmiarze. Oba te składniki działają moczopędnie, ale jednocześnie podrażniają pęcherz i prostatę. Częste picie piwa, wbrew mitom, nie czyści układu moczowego, wręcz przeciwnie, osłabia nerki i powoduje zatrzymywanie wody w organizmie. Z kolei kawa, pita w dużych ilościach, zwiększa napięcie mięśni miednicy, co prowadzi do uczucia parcia i dyskomfortu. Warto więc ograniczyć te napoje, zwłaszcza po południu i wieczorem. Nie bez znaczenia jest również pozycja podczas oddawania moczu, o której mówiliśmy w poprzednim rozdziale. Wiele osób uważa, że to drobiazg, ale tak naprawdę jest to codzienny trening dla mięśni dna miednicy. Jeśli każdego dnia zmuszasz je do pracy w niewłaściwy sposób, napięcie w tym obszarze staje się chroniczne. W połączeniu z siedzącym trybem życia, stresem i złym krążeniem tworzy to idealne warunki dla rozwoju problemów z prostatą. Niektóre przyczyny są jeszcze bardziej podstępne. Na przykład ciągłe noszenie obcisłej bielizny lub spodni ogranicza przepływ krwi w okolicach krocza, zwiększając temperaturę i ryzyko stanów zapalnych. Wysoka temperatura negatywnie wpływa również na jakość nasienia i może prowadzić do problemów z płodnością. Dlatego lekarze coraz częściej zalecają luźniejsze ubrania i naturalne tkaniny, które pozwalają skórze oddychać. Podsumowując, większość problemów z prostatą nie bierze się z przypadku. To efekt stylu życia, który trwa latami. Mało ruchu, stres, nieprawidłowa dieta, zbyt mało wody, złe nawyki toaletowe i brak świadomości. Ale dobra wiadomość jest taka, że te same czynniki można odwrócić. Prostata ma zdolność regeneracji, jeśli tylko stworzymy jej odpowiednie warunki. Już niewielkie zmiany, takie jak codzienne spacery, picie większej ilości wody, ograniczenie alkoholu, regularne opróżnianie pęcherza i siadanie podczas oddawania moczu, mogą przynieść zaskakująco dobre rezultaty. Największym mitem jest myślenie, że na zdrowie prostaty jest już za późno. Nigdy nie jest. Ciało mężczyzny reaguje na troskę szybciej niż się wydaje. Potrzeba tylko jednego. Świadomości, że to, co robisz codziennie, te drobne wybory, decyduje o tym, czy za kilka lat będziesz chodził po lekarzach, czy będziesz cieszył się spokojnym, zdrowym życiem bez bólu i dyskomfortu. Wielu mężczyzn myśli, że zdrowie prostaty to coś, na co nie mają wpływu, że to kwestia genów, wieku albo zwykłego pecha. Ale prawda jest inna. Prostata reaguje na każdy dzień twojego życia. Na to, jak się odżywiasz, jak śpisz, ile się ruszasz, jak radzisz sobie ze stresem i nawet na to, jak oddajesz mocz.
Każdy z tych elementów może albo wspierać regenerację gruczołu krokowego, albo powoli go osłabiać. I właśnie dlatego to, co robisz codziennie, ma większe znaczenie niż jakiekolwiek tabletki, suplementy czy magiczne kuracje, które obiecują szybkie efekty. Odbudowa prostaty to proces. Cichy, stopniowy, ale bardzo realny. Wymaga cierpliwości, świadomości i kilku prostych kroków, które w dłuższej perspektywie mogą dosłownie odmienić twoje życie. Pierwszym krokiem jest poranny rytuał nawodnienia. Zaraz po przebudzeniu, zanim sięgniesz po kawę, wypij szklankę letniej wody. Najlepiej z kilkoma kroplami soku z cytryny. To prosty gest, który uruchamia metabolizm, pobudza nerki i budzi układ moczowy. Dzięki temu mocz staje się mniej skoncentrowany, a prostata otrzymuje lepiej natlenioną krew. Zbyt wielu mężczyzn zaczyna dzień od kawy na pusty żołądek, co tylko nasila odwodnienie i podrażnia pęcherz. Woda to najtańszy i najskuteczniejszy lek profilaktyczny. Warto, by stała się twoim codziennym nawykiem. Drugim filarem zdrowej prostaty jest ruch. Nie chodzi tu o forsowny trening siłowy czy bieganie maratonów, ale o codzienną aktywność, która pobudza krążenie w dolnych partiach ciała. Prostata leży w miejscu, gdzie krew łatwo się zatrzymuje, pomiędzy pęcherzem a odbytem. Jeśli siedzisz godzinami, przepływ krwi staje się leniwy, a tkanki dostają mniej tlenu. Dlatego już dwadzieścia do trzydziestu minut spaceru dziennie potrafi zdziałać więcej niż drogie suplementy. Wystarczy szybki marsz, lekkie rozciąganie, a jeszcze lepiej ćwiczenia dna miednicy, znane też jako ćwiczenia Kegla. Polegają one na naprzemiennym napinaniu i rozluźnianiu mięśni, które kontrolują oddawanie moczu. Jeśli robisz je regularnie, poprawiasz krążenie wokół prostaty, wzmacniasz kontrolę nad pęcherzem i zmniejszasz ryzyko nietrzymania moczu w przyszłości. Trzecim krokiem jest świadome oddawanie moczu. W poprzednich rozdziałach mówiłem o znaczeniu pozycji siedzącej, ale to tylko część prawdy. Równie ważne jest to, by nie spieszyć się w trakcie mikcji. Oddawanie moczu to nie wyścig. Jeśli się spieszysz, napinasz mięśnie brzucha i dna miednicy, co tylko utrudnia prawidłowe opróżnienie pęcherza. Usiądź spokojnie, pochyl się lekko do przodu, oprzyj łokcie o uda i oddychaj głęboko. Pozwól, by strumień wypływał naturalnie, bez wysiłku. Po zakończeniu odczekaj kilka sekund i spróbuj jeszcze raz opróżnić resztkę moczu. To tak zwane drugi przepływ. Dzięki temu minimalizujesz ryzyko zalegania uryny w pęcherzu, które prowadzi do stanów zapalnych. Czwarty element to dieta przeciwzapalna. Prostata nie lubi tłuszczów trans, cukru i produktów przetworzonych. Zamiast tego potrzebuje składników, które wspierają regenerację komórek i zmniejszają stan zapalny. Najlepsze produkty dla prostaty to pomidory, brokuły, czosnek, siemię lniane, orzechy włoskie i pestki dyni.
Pomidory zawierają likopen, silny przeciwutleniacz, który chroni komórki prostaty przed stresem oksydacyjnym. Pestki dyni dostarczają cynku, który reguluje poziom hormonów i chroni przed przerostem gruczołu. Brokuły i inne warzywa kapustne pomagają usuwać z organizmu nadmiar estrogenów, co jest kluczowe dla zachowania równowagi hormonalnej u mężczyzn. Nie zapominaj też o zdrowych tłuszczach. Kwasy omega trzy obecne w rybach morskich, siemieniu lnianym czy oleju z orzechów włoskich działają przeciwzapalnie i wspierają mikrokrążenie. Włączenie ich do diety to jedna z najlepszych inwestycji w zdrowie prostaty. Unikaj natomiast czerwonego mięsa w nadmiarze, zwłaszcza grillowanego i smażonego, ponieważ zawiera substancje, które nasilają procesy zapalne w organizmie. Piątym, często niedocenianym filarem zdrowej prostaty jest sen i regeneracja. Kiedy śpisz, twój organizm przeprowadza naprawy komórkowe, a poziom hormonów wraca do równowagi. Brak snu zwiększa poziom kortyzolu, hormonu stresu, który blokuje produkcję testosteronu i zaburza funkcjonowanie prostaty. Dlatego staraj się spać co najmniej siedem godzin każdej nocy, najlepiej w ciemnym i chłodnym pomieszczeniu. Jeśli masz problemy z zasypianiem, spróbuj wieczornego rytuału. Ogranicz światło z ekranów, wypij napar z melisy lub rumianku i wykonaj kilka głębokich oddechów przed snem. Twój układ nerwowy i prostata ci za to podziękują. Kolejnym krokiem jest redukcja stresu. Nie ma zdrowej prostaty bez spokojnego umysłu. Kiedy jesteś zestresowany, mięśnie wokół miednicy napinają się, a krew odpływa z obszarów, które jej najbardziej potrzebują. To powoduje chroniczne niedotlenienie prostaty i sprzyja stanom zapalnym. Wprowadź do swojego dnia choć dziesięć minut świadomego oddechu, spaceru w ciszy lub medytacji. To nie jest luksus ani fanaberia, to element profilaktyki zdrowotnej. Możesz też spróbować masażu lub ciepłych kąpieli, które pomagają rozluźnić mięśnie miednicy i poprawić krążenie w tej okolicy. Nie można pominąć także regularnych badań. Wielu mężczyzn unika urologa z obawy lub wstydu. Tymczasem jedno proste badanie krwi, oznaczenie poziomu P S A, może uratować życie. Warto je wykonywać raz w roku po czterdziestym piątym roku życia, a jeśli w rodzinie występowały choroby prostaty, nawet wcześniej. Badanie U S G prostaty to bezbolesna, szybka procedura, która pozwala ocenić, czy nie doszło do przerostu lub stanów zapalnych. Pamiętaj, wykrycie problemu na wczesnym etapie daje niemal sto procent szans na jego odwrócenie. Siódmy nawyk to świadome odżywianie się i kontrola masy ciała. Nadwaga, zwłaszcza w okolicach brzucha, zwiększa ciśnienie w miednicy i utrudnia przepływ krwi w rejonie prostaty. Tłuszcz trzewny jest aktywny hormonalnie, produkuje substancje zapalne i obniża poziom testosteronu. Każdy kilogram mniej to mniejsze obciążenie dla układu moczowego. Nie musisz stosować restrykcyjnych diet. Wystarczy jeść regularnie, ograniczyć cukier i przetworzone produkty, a zamiast tego stawiać na pełnowartościowe posiłki z dużą ilością warzyw i błonnika.
Ostatnim, ale równie ważnym elementem codziennej troski o prostatę jest świadome podejście do własnej seksualności. Regularne, zdrowe życie seksualne pomaga utrzymać prawidłowy przepływ płynów przez prostatę, zapobiega zastojom i poprawia krążenie. Nie chodzi o częstotliwość, ale o naturalność i brak napięcia. Wstrzemięźliwość przez długie okresy lub odwrotnie, nadmierna aktywność bez regeneracji mogą zaburzać równowagę hormonalną. Kluczem jest umiar i harmonia. Jeśli połączysz wszystkie te elementy – ruch, nawodnienie, sen, świadome oddawanie moczu, zdrową dietę, kontrolę stresu i regularne badania – zbudujesz fundament dla zdrowej prostaty na długie lata. To nie są rady, które działają z dnia na dzień, ale po kilku tygodniach zauważysz różnicę. Silniejszy strumień moczu, mniej nocnych wizyt w toalecie, większe poczucie energii i lekkości w dolnej części ciała. Dbając o prostatę, dbasz nie tylko o gruczoł. Dbasz o swoją męskość, energię i przyszłość, bo zdrowie nie jest kwestią wieku, lecz codziennych decyzji. A każda z nich może przybliżyć cię do życia bez bólu, strachu i ograniczeń. Zdrowie prostaty nie jest darem, który dostajemy raz na całe życie. To codzienna troska, konsekwencja i świadomość. Każdy wybór, który podejmujesz, sposób, w jaki siedzisz, pijesz wodę, reagujesz na stres, śpisz czy się poruszasz, wpływa na ten niewielki gruczoł, który tak mocno decyduje o twoim komforcie, poczuciu siły i pewności siebie. Nie potrzebujesz cudownych leków ani drogich suplementów, by poczuć poprawę. Potrzebujesz tylko uważności i gotowości do zmiany kilku nawyków. Jeśli dziś zrozumiałeś, że sposób oddawania moczu, pozycja ciała, dieta i ruch mają znaczenie, to już zrobiłeś pierwszy krok w kierunku lepszego życia. Twoja prostata może się regenerować. Układ moczowy może odzyskać równowagę. Ale wszystko zaczyna się od decyzji, by o siebie zadbać. Nie jutro, nie za tydzień, tylko teraz. Niech ten film będzie przypomnieniem, że zdrowie nie jest przypadkiem, lecz wynikiem codziennych wyborów. To ty masz kontrolę nad swoim ciałem, nad swoim samopoczuciem i nad tym, jak będziesz się starzał. Jeśli ten materiał pomógł ci lepiej zrozumieć swoje ciało lub dał ci motywację do zmian, zasubskrybuj kanał Zdrowie i Życie i napisz w komentarzu, jakie tematy najbardziej cię interesują. Podziel się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną, bo świadomość to pierwszy krok do zdrowia. Na kanale Zdrowie i Życie wierzymy, że troska o siebie to nie słabość, lecz mądrość. Bo ciało, o które dbasz, odpłaca się siłą, spokojem i długim życiem bez bólu. Dbaj o siebie każdego dnia. Twoja prostata, twoje serce i twoje życie ci za to podziękują.